Podejrzane osobistości wykryte wewnątrz pokoju z generatorem! Aktywacja systemu obrony! Powtarzam, aktywacja systemu obrony! Wszyscy z personelu! Byłoby miło, gdybyście się natychmiast ewakuowali! Trochę jak Hitler, ale to było zamierzone szczerze. I co to za robocisko? Ma trochę głowę jak Pac-Man. A dobra, to jest boss piątego rozdziału, Pan Genetor. Nie, nie Pan Generator, tylko Pan Genetor. Pułapka w jego nazwie, Pan Genetor. Okej, co do tego bossa. Nie wolno go, wręcz nie wolno go atakować fizycznie, bo jeżeli tak zrobicie, to postać, która go właśnie zaatakuje fizycznie, e, zostanie przez niego porażona prądem i to jej zabierze jakieś dwadzieścia punktów zdrowia, więc ataków fizycznych unikajcie, chyba że nastąpi jedna szczególna okoliczność, kiedy e, pan Genetor jest w stanie spoczynku, wtedy można go śmiało atakować fizycznie, a w stanie takim normalnym, jednak jak mówię, przez niego przepływa prąd, więc jak mówię, od zwykłych ataków fizycznych się należy powstrzymywać. Więc co należy robić? Lucas niech używa miłości, to na pewno. A czy też może ewentualnie użyć tarcz alfa, żeby móc e, innych e, jakoś uchronić przed atakami tego, e, tego bossa, tego robota. Więc może najpierw dam tarczę e, fizyczną Boniemu. Myślę, że fizyczne będą bardziej w tej walce przydatne niż psychiczne jednak, więc najpierw, jak mówię, damy fizyczną Boniemu. Duster i Boney właśnie używają wszelkich bomb, rakiet, pistoletów, tak dalej. Jak mówię, no oni w tej walce na swoich atakach fizycznych nie mogą za bardzo polegać, więc jak mówię, tutaj muszą oni cały czas używać bomb. Ewentualnie możemy też użyć e, właśnie też jakichś mask, masek bądź, e, bądź też kijów do łaskotek, żeby też u tego robota obniżyć statystyki. E, użyję może maski, a czy kija do łaskotek raczej już niekoniecznie, bo mi się zdaje, że to tak czy siak niewiele zmieni. Kumatora leci, jak pamiętam, robot jest słaby na zamrożenie, więc teraz będę tego zamrożenia używał. I Boney niech użyje czegoś ze swoich... Um, broni. Tylko czy on miał jakąś tarczę? Chyba nie miał, więc najpierw po prostu spróbuję użyć się... może bomby na, na początek dobry. Ile? dwieście cztery, całkiem nieźle. I ofensywa obniżona o dwadzieścia cztery, całkiem ładnie. No, walka póki co idzie dobrze. Teraz, no... uderzenie miliona voltów na Lucasie na sześćdziesiąt punktów zdrowia. Całkiem dużo, całkiem mocny atak. A całe szczęście tym atakiem, no... atakowana jest tylko jednostka u nas. Okej, Boney już ma u siebie tarczę, teraz dam tarczę Kumatorze. No, z wiadomych przyczyn. E, Duster niech użyje, no niech teraz on używa właśnie też bomb, rakiet, tego typu rzeczy, no, które on ma u siebie, więc bomba. Kumatora zamrożenie alfa i Boney znowu coś od siebie, jakieś tam, jak mówię, rakiety, bomby. Teraz może, może użyjmy pistolet na wodę. Znowu ten sam atak na Lucasie znowu, jejku, wszystko się rzuca na Lucasa, nie wiem czemu.
No dobra, to teraz może tak zrobię, że niech Lucas się może uzdrowi, beta. Duster leci znowu. Teraz może z rakietą. Kumatora znowu zamrożenie i Boney znowu coś, co ma u siebie, też ma rakietę, więc niech jej użyje. Jak mówię, niby to wszystko można użyć na pani Piance, niby przeciwko niej też to jest skuteczne, ale jak mówię, na pewno lepszym pomysłem jest e, zachowanie tych rakiet i wszelkich broni na tego właśnie robota. O, teraz właśnie on zbiera elektryczność i to jest e, zły znak, gdyż on e, w następnej kolejce wykona naprawdę potężny ruch, który każdej z naszych postaci zabierze jakieś około sto czterdzieści sto trzydzieści punktów zdrowia, czyli tonę po, po prostu. To teraz, jak mówię, niech się Lucas uzdrowi. No, Boney będzie tutaj potrzebował, no na pewno będzie on szczególnie potrzebował pomocy po tym ataku, bo on pewnie, no, będzie mógł paść po nim od razu. Okej, więc teraz e, może tak, niech Lucas da tarczę alfa póki co Dusterowi. Albo sobie może najpierw. Duster niech leci, a znowu z, z rakietą może. Kumatora znowu zamrożenie i Boney niech się, niech się broni. To, to oczywiście będzie dobry pomysł, żeby się Boney teraz w tej kolejce bronił. I to jest ten atak, jak mówię, to naprawdę boli. A Boney jednak nie oberwał maksymalnie, ale no to widzicie, że Duster i Kumatora aż tak bardzo nie oberwali dzięki właśnie temu, że mają oni na sobie te całe gumowe peleryny, więc mniej więcej dlatego właśnie je dla nich kupiłem. To jest właśnie no, dosyć ważne. Okej, teraz niech Lucas i Boney się na pewno uzdrowią. E, tak, e, czekajcie, zobaczymy, ile Lucas ma, będzie mieć punktów zdrowia. sześćdziesiąt jeden, więc niech użyję uzdrowienia beta na, na sobie. Duster niech, niech już używa kombosów. Kumatora niech też użyje może czegoś na Boney, żeby się uzdrowił. Na przykład, e, na przykład niech użyje... A może być i jogurt. Trzy punkty zdrowia ma Boney, skubany. I Boney niech też używa kombosów, no to właśnie jest taka okazja na użycie zwykłych ataków fizycznych, kombosów i tak dalej, bo jak mówię, teraz robot jest w, właśnie w stanie spoczynku, ładowania i tak dalej, więc teraz przez niego prąd nie przepływa, więc teraz można go śmiało atakować kombosami. Okej, teraz jak mówię, na też uzdrowienie się. To jest też no, dosyć ważne w tej chwili.
On się ładuje, no teraz on trochę sobie tego zdrowia odnawia poprzez ładowanie, ale jeszcze to nie znaczy, że coś tam będzie robił w kolejnej kolejce. Okej, teraz właściwie niech nad Lucas i Kumatora używają kombosów, niech oni mają punkty psychiczne na później, kiedy właśnie będzie robot w stanie normalnym, kiedy właśnie będzie działał normalnie. Boney niech się, jak mówię, jednak cały czas jeszcze może uzdrawia, może grzyba. Niech zje. Cały czas ładuje, no ale jak mówię, już całkiem dużo tego zdrowia stracił, więc tak czy siak będzie on wkrótce wykończony. E, pan Genetor będzie raczej szybszy, chociaż nie wiem, czy będzie szybszy od Lucasa, skoro jest w stanie spoczynku, więc chyba cały czas możemy używać kombosów. I teraz już skończył się ładować, więc teraz znowu będzie w stanie normalnym. Więc znowu, jak mówię, już kończymy z kombosami, teraz znowu używamy, jak mówię, broni i ataków psychicznych, więc miłość alfa. Teraz e, od Lucasa Duster niech użyje, jeżeli coś on ma, to niech użyje tego. On ma, widzę, pistolet na wodę słoną, więc jak mówię, to się nam na pewno przyda. Zamrożenie od Kumatory, od Boniego... No, nie ma nic, więc musi się on albo uzdrowić, albo bronić. Z tego co widzę. I chyba obrona będzie lepszym pomysłem. Okej, tarcza ładnie działa. O, teraz się robota zepsuła ładowarka, więc tu już jest koniec walki, to właśnie się zanosi, że za chwilę walka z nim się zakończy. Ma on już mało punktów zdrowia. Widzicie? Koniec, jak mówiłem. A więc pan Genetor został pokonany. Lucas, level dwudziesty dziewiąty. Punkty o pięć, punkty psychiczne o pięć. Ofensywa o dwa, inteligencja o jeden, szybkość o jeden. Duster, level dwudziesty dziewiąty. Ustary, punkty dwa o sześć, ofensywa o dwa, defensywa o jeden, inteligencja o jeden, szybkość o dwa. Kumatora, level dwudziesty ósmy, punkty dwa o trzy, punkty psychiczne o cztery. Ofensywa o jeden, defensywa o jeden, inteligencja o jeden. Boney, level dwudziesty dziewiąty, punkty dwa o dwa, ofensywa o jeden, defensywa o jeden, szybkość o jeden. A więc mamy pana Genetora zniszczonego. I mimo tego on jeszcze mówi. Ciekawe. Poważny błąd w generatorze! Poważny błąd w generatorze! Wszyscy z personelu! Natychmiast się ewakuować! Powtarzam, byłoby miło, gdybyście się natychmiast ewakuowali! O, co jest Boney? O, Fassad nas cały czas ściga, skubany. Cy! Jak śmiesznie nasz witalny system!
A więc zwiewamy. Bo oczywiście my Fassada nie pokonamy w czwórkę, gdy on jest tylko jeden. Oczywiście, że nie. Hmm, tu chyba pasuje taki zwrot jak głupcy, tak samo jak dym, lubią duże wysokości. I to jest to działo, które strzelało błyskawicami. Jesteśmy tuż przy nim. Jesteśmy tak blisko zniszczenia tej wieży. No ale Fassad jednak jest za nami cały czas. No zepchnijcie go, zepchnijcie go! Wy żałośni głupcy! Nie ma dokąd uciec! Naprawdę nam staj się na drodze, wiecie o tym? A co jest najzabawniejsze, to to, że to całe szczęście mogło być wasze. Gdyby się tylko zostali wiosnę Tazmily i żyli spokojnie, bez e, jakiejś tam troski nad światem. I znowu firmowe jedzenie banana. W porządku, a więc jest wszystko nastawione? Za chwilę skończę, więc... E, więc pozostaw... E, jak to przetłumaczyć? O, mam, już mam, już mam. Statek powietrzny, okej? Statek powietrzny, to na pewno będzie pasowało. Więc niech statek powietrzny będzie tam na górze. Zwierzę już nie ma żadnego użytku. Ale to jest idealna szansa na wyeliminowanie was wszystkich za jednym zamachem. To trochę za dużo jak na takie trzy żałosne szczury. E, cztery, a co z Boney'm? No chyba, że on nie jest szczurem, tylko nie wiem, myszą? Nieważne. Ale nasz król lubi błyszczeć. Więc tak się zdecydowałem, że wy i Wieża Błyskawic wszyscy znikniecie w takim oto błysku. I znamy trochę fanfary. Melodia świńskich masek. I to musi być ten cały statek powietrzny. Wsparcie dla Fassada, no to nie jest dla nas dobra sytuacja. To na pewno. No cóż, już po mnie przylecieli. Spotkamy się później, koleżki. Pff, koleżki, co to za gamszu? Z tym, ej, koleżko, jak się masz, nie wiem. Okej, wszystko nastawione. Zniszczcie wieżę błyskawic. No, Lucas, długo się nie znaliśmy, ale było zabawnie. Nie zapomnę o was. Co?
To wszystko. My nawet nie musieliśmy nic robić. Fassad sam się poślizgnął na skórce od banana. Doprawdy, co jest? To wszystko. Sami nawet nie zobaczą, tylko kurczę na bananie polegają. Banan większy od kurczę Kumatory, Lucasa, Dustera i Boney'ego, doprawdy. W porządku, chwyćcie się! Liniowy wężu, wybieram cię! A kim ten ktoś jest? Czy to? Ga! Chcą nas... Nie wiem, jak to, jak to, jakie to pasuje słowo. Chcą nas... E, zepchnąć, nie wiem. Innego słowa teraz nie znajdę. Lucas! Kumatora! Boney! Trzymajcie się mocno! Ojejku, jaki głos miał wąż? Nie pamiętam, jaki, jaki on miał głos. A spróbujmy z tym. Duster! To ja! Liniowy wąż! Wiem, że to nie jest dobry czas na gadanie, ale mam dobre wieści dla mnie, ale złe dla was. Dobre dla mnie są takie, że mimo że długo się nie znaliśmy, to teraz jestem ważną postacią, postacią w opowieści. Dzięki wam. A co do złych wiadomości, są one takie, że moja szczęka nie jest tyle mocna, żeby wytrzymać wagę trzech ludzi i psa. W innych słowach, moja szczęka osiąga swój limit, to od tego dosłownie szczęka opada. To jest ciekawy dobór słów od węża. I spadł. Nie udało mu się. Nie wytrzymał. Jak to się skończy? Ruchome zabawki. Zrobione z ziemi. Wieża, która strzela błyskawicami na rozkaz. Pokaźny system autostrad. Latające statki na niebie. Wróg, z którym Lucas i jego kompania muszą się zmierzyć, urósł do tak ogromnej skali. Czy oni mają szansę przeciwko temu potężnemu przeciwnikowi? Nie, w tym wypadku musi być zignorowany zdrowy rozsądek. Nawet jeżeli jest tylko jedna szansa na miliard na, na wygraną. Jest także szansa jedna na miliard na odwrócenie wszystkiego. Czy Lucas, Kumatora i Duster znowu będą oddzieleni? A może będą znów razem pracować, żeby pokonać przeszkody, które stoją im na drodze?
Z latającego statku zamaskowany mężczyzna patrzy się na dół na Lucasa i jego przyjaciół. Jego profil wciąż jest bardzo młody. W opowieści idziemy do kolejnego rozdziału. W sprawie, pew-, w sprawie te, w sprawie pewną przysięgą, że nastąpią bitwy dużo bardziej napięte niż były przedtem. A więc na tym kończymy piąty rozdział w grze Mother trzy. Czy Lucas, Duster, Kumatora i Boney przeżyją? A jeżeli tak, co się z nimi stanie? Tego oczywiście dowiemy się kiedy indziej. A dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie. C D D Zeo. Na razie i cześć!